Wyobraźcie sobie, że wchodzicie do apteki i kupujecie ketchup na ból głowy. Dziwne, prawda? W latach 30. XIX wieku ketchup robiono z pomidorów, octu i przypraw. Ale ludzie wierzyli, że leczy wszystko. Od niestrawności po biegunkę. Pewien lekarz, John Cook Bennett, twierdził nawet, że pomidory to superfood i nagle pigułki pomidorowe oraz ketchup jako lekarstwo stały się hitem. Oczywiście nauka później udowodniła, że ketchup nie jest cudownym lekiem, tylko smacznym sosem do frytek. Więc następnym razem, gdy będziecie maczać swoje nuggetsy, pamiętajcie, smakujecie kawałek dziwnej historii.